Witam. To już chyba szóste albo siódme podejście do nagrywania tego odcinka. Albo mi ktoś przeszkodzi, albo po prostu myśl mi ucieknie i się zatnę. Trochę mnie nie było, ze względu na to, że raz, że moje lenistwo, czasem mi się nie chciało nagrywać. Miałem nagrywać, już sobie mówiłem, a nagram ten odcinek, nagram, aż w końcu z tego nic nie wychodziło. Albo wyszedł odcinek nagrany, obrobiony, ale nie spełniał moich wymagań. Stwierdziłem, że bulcę, nudzę. No i po prostu usuwałem film. Także dzisiaj postaram się nagrać coś ciekawszego, ponieważ akwarium będzie zmieniane. Moje 63 litry nareszcie będzie zmienione na coś większego. I nie wiem, czy to nastąpi za miesiąc, czy może za dwa. Do końca wakacji chciałbym już mieć nowe akwarium. To jest pewne. Mamy aktualnie 27 lipca. Także połowa wakacji już prawie za nami. Niestety. No i plany do tego nowego zbiornika to jest takie: 120 cm długie, głębokie na 50, wysokie na 50 albo wysokie na 40. I tu mam właśnie wybór, albo wysokie na 50, albo na 40. Jeszcze się zastanawiam. Do tego lampa Odyssea Quad 4x54 W T5, 2 razy 8,5 tysiąca K, 2 razy plant. Tak sobie po prostu to wymyśliłem. Myślę, że tak będzie ok. Jak nie, no to skoczę się do znajomego po troszkę inne świetlówki i pokombinuję się z tym światłem. Do tego technika CO2 na butli 5 litrów, która sobie stoi tutaj. Aktualnie mi się skończyła, znaczy jest jeszcze trochę w niej gazu, około 2 bary gazu w niej zostało. Także to jest tyle. Ważyłem ją w sumie ostatnio. Z tego, co mi tam wychodziło, to jest 22 deko gazu. Także niedużo. Może też to być błąd pomiarowy wagi, ale tak czy siak i tak trzeba ją iść nabić i tak i tak. Koszt nabicia takiej butli to jest w granicach 30 zł, z tego co tam patrzyłem na internecie. Także nie jest to jakoś super dużo. A starcza taka butla na 2 lata około. U mnie cisła naprawdę dosyć konkretnie, ponieważ ja dużo CO2 podawałem, więc tak w normalnym dawkowaniu. Ja też miałem dziadowskie dyfuzory. Będę zmieniać to wszystko na reaktor w większym akwarium. I myślę, że taka butla na dużo, dużo więcej starczy.
I co jeszcze, jakie plany do tego akwarium większego? Podłoże aktywne Dark Soil 60 litrów, do tego sobie wpakuję około 50 gatunków roślin. W sumie tyle, ile wejdzie, bo dla mnie w tym akwarium 16 gatunków, co mam teraz. Nawet jak było 25, to jest za mała bioróżnorodność, ja muszę mieć dużo ciekawych roślin, żeby było fajnie kolorowo, różne jakieś kształty roślin, ponieważ ja mam tu głównie rotale i dominuje ten kształt taki rotalowaty, coś takiego dominuje w tym akwarium, a jednak chciałbym coś takiego jak na przykład Eriocaulony Satyceum, jakieś Pogostemony Kimberly, jakieś inne Eriocaulony, Wietnam, Black Ball, jakieś Ludwigie Pantanal, Ludwigie Inclinata, różne gatunki Ludwigie White, coś takiego by mi się marzyło i to sobie na pewno sprawię. Co jeszcze mogę powiedzieć? Chyba to wszystko, co powiedziałem o akwarium tym większym. Może palety będę mieć, może nie, zobaczymy. Kurde, z tym telefonem to jest masakra. Raz rozjaśnia, raz przyciemnia. No i to chyba wszystko z planów na moje akwarium przyszłe. Natomiast o tym akwarium 63 litry co mogę powiedzieć? Trochę ryb ubyło, ze względu na to, że no teraz możesz trochę rozjaśnić, Franco. Ze względu na to, że filtr, który miałem wcześniej, czyli Multicani 800, z niewiadomych przyczyn ryby zostały wciągnięte przez ten filtr. Nigdy nie zapuszczały się w jakieś gąszcze. Wlot do filtra był olepiony przez roślinę zwaną Limnophila aromatica. I tam ryby tak za bardzo się nie zapuszczały, aż pewnego dnia się obudziłem i patrzę się i nie ma większości gupików. Gdzie są gupiki? No i znalazłem je pomielone w filtrze. Również neonów miałem sporo, powyskakiwały. Więc będę musiał w przyszłym akwarium po prostu pomyśleć nad pokrywą albo nad jakimiś innymi rybami, chociaż neony mi się mega podobają. Albo koronę zrobię, tak jak w morskim mam. Co tu jeszcze mogę powiedzieć? NO3, PO4 0, fosfor 0. Od razu Wam powiem, że nigdy, przenigdy nie róbcie czegoś takiego, jak ja sobie robię, że NO3 i PO4 trzymam na 0, ponieważ jest to naprawdę cienka granica do tego, żeby wykończyć sobie wszystkie roślinki I trzeba to naprawdę robić z głową, trzeba pilnować cały czas tych parametrów, znaczy cały czas obserwować rośliny, obserwować szyby, jak pyli, sprawdzić na testach, czy Wam nie wywala za dużo azotu czy tam fosforu, bo jak Wam wywali trochę więcej, na przykład fosfor będziecie mieli na 0 albo azot na 0, a fosfor Wam wywali troszkę wyżej, stosunek się zaburzy, no, znaczy stosunek już będzie zaburzony, bo przy NO3 i PO4 na 0 to stosunku żadnego nie ma, dlatego glonów też nie ma, ponieważ glony nie mają się czym odżywiać, rośliny wszystko konsumują na bieżąco. Dlatego wysypów glonów nie ma, dlatego na przykład u niektórych ta roślina zwana utricularia, nie pamiętam dalszej nazwy tej rośliny, roślina mięsożerna, w większości akwariów jest plagą, ze względu na to, że jest bardzo inwazyjna. U mnie trzyma się w tym miejscu i nie rośnie strasznie szybko. Bardzo wolno rosnąca roślina u mnie, ze względu właśnie na te parametry. Zanim ona zdąży pobrać sobie jakieś składniki odżywcze z wody, rośliny, których jest naprawdę masa, ponieważ nie przycinałem tego praktycznie w ogóle. Tam jakieś okazyjne, delikatne cięcia są, ale postanowiłem zrobić sobie taką ścianę. Zobaczę, jak to się będzie prowadzić. I ta ściana konsumuje tak szybko azot i fosfor, że ta drobna roślinka nie jest w stanie pobrać tych substancji z wody. No i to w sumie chyba tyle, co mogłem powiedzieć na temat tego akwarium. W następnym odcinku może będzie morskie, ponieważ dzisiaj wpada do mnie znajomy, prawdopodobnie z roślinami, kuźwa, z koralowcami. Mówił mi, że z oksantusy ma dla mnie. Także się coś tam powymieniamy za jakieś inne korale. Zobaczymy, coś tu może ciekawego się mu uda u mnie wyhaczyć. Na pewno jakieś diskosomy mam, to diskosomę mu jakąś dam. Na razie mam tylko kilka, nie wiem, czy będzie widać. Będzie widać, kurde. Powiesiłem sobie tak Aquaela, jest spoko. Coś mu tu z jakiejś diskosomy dam, bo mam diskosomę golden, mam diskosomę jakąś taką zieloną, zielone takie delikatnie zielonkawe tło i złote kropki, także to jest taka też ciekawa, nie wiem, czy ją tu będzie widać, a będzie widać. Takie kropeczki ma. Tigerek jest, jeszcze jak skrzydlica istniała. Trochę zalezione szyby, także coś się mu tu ciekawego pyknie z tych diskosom, bo w sumie nic ciekawego nie mam.
I będziemy się bawić. Mówił mi, że na ten poligonik, co mam, to tak trochę się nie zmieści ta skałka. Może się odezwie w komentarzu. Także to tyle na dzisiaj. Myślę, że nie przynudziłem za bardzo. Chociaż prawdopodobnie połowa osób wyłączyła ten film po 2-3 minutach. Także dziękuję za oglądanie. Życzę miłych wakacji, miłej tej połowy wakacji, która została. Myślę, że następny rok szkolny dla mnie, jak i dla Was będzie udany. Także oby jak najdłużej te wakacje jeszcze trwały. Dziękuję za oglądanie. Do widzenia.